Chcesz podciągać się jak profesjonalny kalistenik? Pozwól, że pokażę Ci, jak z pomocą gum treningowych od Marbosport budować siłę i technikę w podciąganiu na drążku. Jak dobrze wiecie, nie jest to najłatwiejsze ćwiczenie i aby dojść do poziomu, gdzie spokojnie można się podciągać za ciężarem własnego ciała, no to minie trochę czasu. Pomocne okażą się gumy o różnej, można powiedzieć, mocy. Ta guma pomoże Wam najmocniej, później oczywiście czarna i na końcu żółta. Jak widzieliście, każda z tych gum pozwoliła mi na podciąganie na innym poziomie trudności. I w ten sposób możecie rozpocząć swoją przygodę z podciąganiem, zaczynając od gumy największej. Później, jeśli dojdziecie przykładowo do ośmiu do dziesięciu powtórzeń, wskakujecie na gumę czarną i później powtórka osiem dziesięć powtórzeń i guma żółta. I po zrobieniu żółtej gumy na osiem dziesięć powtórzeń jestem pewien, że spokojnie wykonacie sześć powtórzeń z ciężarem własnego ciała. Jeśli podciągacie się z tymi gumami, zadbajcie sobie o to, aby wasza ilość serii była parzysta, po to, aby w pierwszej serii guma była na prawej nodze, później lewej, prawej, lewej i wtedy będziecie mieli równiutko przetrenowane plecy. Wrzućcie suba, dajcie znać w komentarzu, czy używacie takich gum, bądź jakie macie inne sposoby na radzenie sobie w podciąganiu.